O. I w prawo. No. Tak też można, nie? Zajebiście. Kto ci zabroni elektrycznym autkiem po rzece?
Ale zajebiście idzie, człowieku.
Oj.
On nie ma limitów.
Tu chyba zaraz będzie miał. Czemu wysiadłeś?
To popchać.
<laughs> Już?
Ale to weźmy do jaskini i idźmy spać.
O kur... To żyje?
Bo i tak przecież w jaskini jest.
To nie żyje. Ta.
Ej, dobra, myślę, że to samurajowie jacyś.
Ta.
Ja mówię, kurwa, katana to ten.
A tak było w The Forestie, że stali przed. Kurwa, tu gdzie katana?
Czego nie mamy?
No, tej tyrolki.
Czyli co, nie wyjdziemy?
Chyba nie. Trzeba mieć item. Dobra, to zbieraj wszystko.
Jaki?
No tyrolkę pewnie jakąś to do trzymania. Go next, go next. Gdzie masz jeszcze jaskinię? Zabierz patyk? Bierzesz? No
Ale jest noc chyba teraz. Nie, 6:20 jest.
proszę cię.
To będzie git.
Idziemy.
Czy podobno, nie wiem.
Gdzie masz kolejną?
Na prawo.
No, tam chyba nie byliśmy. To możemy. Na pieszo?
Na piechotę?
Nie, wróćmy po to gówno.
No to idź, idź, ja tu poczekam. Czekaj, ja mogę chyba wsiąść.
Bo ja się toczę. Do tyłu siadłeś?
Ta, jedź. Cały czas w dół tym strumyczkiem. Kurwa, nie widzę, gdzie jedziemy, nie? Pojebanie się z tyłu siedzi.
<laughs> To prawda.
Nawet nie wiem, w co się wjebaliśmy.
<laughs> I to nie raz się będziemy wpierdalać.
O kurwa. O kurwa.
O kurwa. Tu trzeba wysiąść.
Czekaj. Czekaj, kurwa. O. Czy nie wiem, a tu byłem, czy tu nie byłem? Nie byliśmy tu.
Byłeś? Nie, ja nie. Byłeś i zawróciłeś.
Nie, nie ma, że tu byliśmy. O kurwa, to jest jakiś potężny caviar.
A to nie jest ta sama, co tam tyrolką trzeba było?
Nie wiem.
Tu na pewno się coś czai.
Tylko gdzie? O, skrzynka. Flary.
Dobra, trzymam się prawej strony na razie. Jest wielka dziura w dół.
Ta?
Okej.
O, to jest to złoże.
Co to?
Gdzie?
Coś gadało do mnie? Nie. O, patrz, jest tu.
O, to jest ten ślepy?
Bijemy go?
A ja bym chciał z niego włócznię moją. Uważaj, nie bij. Jestem. Nie, tu dużo leków, było jedzenie, trzeba to pozbierać.
O, tu są leki.
Pić można. Butelka? O, to mogłem zjeść. Gdzie masz leki? Tu masz leki?
Krucyfiks!
No nie pierdol, że można krzyżykiem <laughs> straszyć.
No, ja widziałem chyba na jakimś trailerze, że da się tak.
Ta. Więcej leków nie mogę? To jest amunicja.
To coś kojarzy.
Czy to są leki? Leki, nie, to zjem, jak nie mogę. To będziemy tu wracać po leki.
Tu coś jest dalej?
Oni się boją krzyża? To było zajebiste.
Ponoć chyba tak.
To mutanty, czy...
Co to jakieś wykopaliska? Notatka. Solafite. Solafite pchoto. To solafit jest. Jakaś ruda.
Ta, bo oni potrzebowali.
To wygląda jak jakaś endgame'owa jaskinia trochę, nie wiem.
Ta, to jest coś w tym, no. Ale nie. Ta, tam jest jakaś dziura też. Co... O.
O k***a.
A stój!
Widzisz to?
Mam pomysł.
Nie mam zamiaru się ruszać. Nie, jak on na mnie skoczy albo cokolwiek zrobi, robię Alt F4.
Mi się wydaje, że po prostu się nie da na chwilę obecną.
No nie, no tak to nie.
Ty, on miał bomby. Ty, ja rzucę bombą, bo miał bomby.
Ja rzucę granat. Rzucam granat.
O kur...
Pękł.
No to zapraszam.
Kurwa, lać zaczęło.
A kurwać! Proszę cię, proszę cię, proszę cię. Ja ale jak się zlękłem.
Nienawidzę, jak coś biegnie, kurwa, czworaka. Czekaj. Weź tego krzyżyka.
O kurwa, a ty nie masz?
No.
To zasłaniaj mnie.
Dobra, no bo ja nie wiem, gdzie go mam.
Ale to świeć mi, świeć mi.
Ej, bijecie, bijecie. Nie wiem, gdzie jest, nie wiem, gdzie jest. Ej, nie, co jest, kurwa?
Pa. Pa, boi się.
Będę go bił. Dobrze, dobrze.
A kysz, demonie, a kysz!
Jeszcze.
W imieniu Jezusa! Kysz!
Nie trafiłem. O, trafiłem w łeb.
O, w łeb. Ale zajebiste.
Ta, będziesz odstraszał i ten, świetne.
Czemu radyjko k***a zawsze gra?
Grało i przestało.
Ja pierdolę!
A. Weźmiesz mnie ten? A, kurwa! Ja pierdolę! Nie, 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 stąd, ja pierdolę.
Nie, hit. Ja mam zawał serca.
A! Nie, nie, co jest, gdzie on jest? Nie zostawiaj mnie, kurwa, samego! Jeszcze drugi jest, nie, nie.
Kurwa, świeć!
<laughs> Nie, nie mam tego. Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Co to kurwa było?
To ten. Nie, nie biegnij tak na mnie. A, pierwszy raz tego się przestraszyłem.
Ej, dobra, ile? Ale mi wypierdolił plombę, człowieku.
Czemu on Umarł. Umarł. Jezu, nie mogę trafić tym pistoletem w te kanibale.
A ja się boję, że tu jeszcze coś będzie.
Nie, może być. Albo dwóch białych z dupy przybiegło.
Nie, no to radio to też mnie rozpierdala, że ono tak gra. Jest tu kurwa kolejny. O kurwa. Ale pojebał.
Ej, więcej jest! Albo to był jego cień?
Łeb odcięty, kurwa.
Leki? Nie. O, leki, to zjem. Poczekaj, będą ten. Czekaj, bo mam dużo alkoholu, tak? To jest alkohol, nie? To robię te butelki, zrobię raz, dwa, trzy. Trzy.
No, dobry pomysł.
Bo dużo alkoholu, wiesz, o co chodzi. Dobra, jeszcze jedną.
No alkohol to w sumie dla... No to...
Mać. Co to odpierda...
Ej, czemu on żyga czymś? On kurwa żyje? O kurwa. Ej, nie, ale na blisko się nie da, kurwa, tym walczyć.
Włócznie mi zabrałeś? Nie. Poczekaj. No.
Się trzeba tak włóczniami napierdalać.
Ta, dużo ich zrobić.
Jeb w kolano.
Podbiegać, zbierać i napierdalać, no.
Przecież podbiec w kolano, on upada, podchodzi już siekierą, jeb. Widzi mnie, kurwa. Nie, nie podoba mi się tutaj bardzo.
Latarka tak świeci już.
Jest tak za bardzo ten, nie, wygląda jak jakiś...
Co to jest?
O kurwa, co to jest? Nie, i proszę, odejdź. Czy on wszedł...
Czekaj, ja rzucę tym.
Czy on wszedł na ścianę? On idzie po suficie, kurwa.
Pierdolisz.
On łazi po suficie.
Nie, no nie mów tak.
On łazi po suficie.
Gdzie jest niby? Na ślepo.
Flarę rzuca. Czy rzuciłeś?
O tu jest. To jest kilka.
O kurwa, tu jest. To jest jeden.
Trafiłem. Nie, nie jest.
O kurwa, jakie to jest szybkie.
Nie stój mi pod nogami.
Jakie to jest szybkie.
Podpalam go, odsuń się. Tylko musi stać. Prawie.
Ja pierdolę.
No ale mnie to nie bij, Ta jeden nie żyje, drugiego trzeba jeszcze.
Ale popierdolone. Ej, no mam nagrane, kurwa, łaził po suficie, nie?
Za dużo.
Kurwa, żeś tak pobiegł do... Ja pierdolę, co to jest za cave popierdolony?
Kurwo jebana, nie skacz przed za mną ten. Myślałem, że mi na łeb skoczył.
Ja mam... Czekaj, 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 czekaj! No właśnie, ten sam pomysł miałem.
Ale ty patrz, nie rozpruł się. Od granatu.
I tam jest... O kurwa, tam jest... Ej, uważaj, masz mały, mały, mały cipek.
No nie bije mnie, jak zbieram. Kurwa, jest dużo.
Nie, on tu szarżuje?
Jeb. Zabiłem? Nie, coś...
Nie!
<laughs> Nie, coś tu szarżuje, kurwa.
On tu jest, on tu jest!
Kurwa, biegnie jak pająk jakiś.
Pierdolę.
Ej, umrę, umrę.
Ej, nie, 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 nie! Ha, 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 ha.
Zabiłem.
Nie mam HP. Ej, co to jest za cave pojebany?
Ta endgame? W takim miejscu by było.
Ja nie wiem.
Dobra, jest latarka. Zauważyłem, że zawsze jak świeci, to zazwyczaj są kanibale.
Czyli skoro ty jesteś tu, to tam to nie byłeś ty, tak? Dobrze wiedzieć.
Nie mów mi, że tam coś jest.
<laughs> No tam coś przeszło, kurwa.
Jedną mam.
O kurwa, tam coś łazi. Tam jest ten.
Ta, jak go nazwiemy?
Mutanciur. Paszczozaur.
Paszcza, dobra.
Paszcza, no. Bo ma taką paszczę.
O kurwa, jest tam. Jaka przestrzeń, kurwa, wielka. Czekaj, jak rzucę w niego flarą, to go podpalę? Chyba ta, nie?
Właśnie, a tu byliśmy? Tu się jakby da gdzieś indziej?
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, bo ty kucasz, nie?
Ta, zanim tu pójdziemy, to tu nic nie ma?
A ja nie widzę nic. Poświeć, poświeć mi tu, ej!
Poczekaj, Maciek, poczekaj, dobra.
Szybko!
Nie ma tu nic, nie ma, nie ma, nie ma.
Nic nie widzę, kurwa.
Dobra, idę, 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 idę.
Czemu latarka idzie, jak mam flarę? A mnie to wkurwi. Bo chcę wiedzieć, gdzie wrzucić w niego.
Ej, co to jest za przestrzeń popierdolona?
Masz latarkę włączoną?
No.
Jak masz latarkę?
Rzucam flarę tam.
Ej, wystraszę się w chuj.
Kurwa, nie podpaliłem rzeczy.
A kurwa, toperze! Ja kurwa. Czemu mnie to straszy?
A gdzie jest ten paszcz?
What the fuck?
O kurwa, skoczył. Gdzie jest paszcza?
Właśnie nie mam pojęcia. Miałeś mi świecić, spierdoliłeś. A mi włócznie zajebał. Nie, nie biegnij tak, kurwa.
O kurwa.
A! Ja dole! Kurwa.
Jezus. Też się przestraszyłem. Nie, zaraz mi mama przyjdzie krzyczy gdzieś.
Świeć mi, bo ja nie wiem, gdzie on jest.
Jezus.
No dawaj mi, ten. To idźmy na tego.
Chodź tego po prawej, bo jest sam. Łe.
Ja strzałę chcę, oddawaj mi strzałę.
Tego paszczę najbardziej trzeba wybrać.
Drugi. Czy ty Gdzie ty jesteś?
Ej.
Ty świeć!
Ja tu chuj widzę, nie wiem, to jest tak wielka przestrzeń, że się k***a gubię. Tu jest dwóch.
Tu gdzieś był.
Tu jest paszcza na lewo.
O.
Od razu przy ścianie jest po lewej. Nie przestrasz się.
Widzę. Jak zraszuję, to wtedy się przestraszę. Bigo, bigo.
A bo on klęknął.
Ta. O, jebnął.
Zajebiście.
Ale nie zbieraj jeszcze. Czy zbierasz?
Zbieram.
Też. Bije nas.
O kurwa, kurwa. O kurwa, dwóch jest.
Trzech!
Jezus. Nie wiem, gdzie się patrzeć.
Ta, ja też nie wiem, co mam robić. Jeden mi spierdolił z ekranu. O, nie bij mnie, nie bij mnie. Jeszcze jeden gdzieś był. O
Gdzie on kurwa jest? Łe!
Ej, co on taki szybki?
Nie! Łe!
Co on taki szybki, kurwa? Ej, nie mogę go trafić!
Co on odpierdala? Ale pojeb. On biega jak popierdolony.
Dobra, na hita jestem. To już lepiej się dać chyba wyjebać.
A teraz to się tak przestraszę z tą pochodnią.
Nie.
O!
Kurwa.
No właśnie.
Tam też jest. A chodź na prawo.
Ta, tu byliśmy.
Kurwa, nie rób tak.
Łe!
No i
Nie, wyjebałeś się?
Ta, odwróć mnie ładnie. Dookoła idź.
Nie, nie mów tak.
Tak, wyjebałem się szybko. Ta czaszka tak zapierdalasz to hit. Gdzie jest?
Ja tak świecę tym. Uważaj, za tobą! Łe!
Ja nie wiem, kurwa, co się dzieje.
Łe!
Nie bij się z nim na ten. Tu jest ten typ.
Znaczy...
Włócznie z niego muszę zebrać.
To nie byłem go. Ja się odpierdolę.
Plecy!
Nie.
No daj tą włócznię, biegasz.
On żyje?
Tego zajebałeś? Nie, uskurowałeś beze mnie.
No, ty też tak robiłeś.
No dobra, to nie musimy tego błędu popełniać cały czas, tak?
No. Ej, nie wiem, bardzo popierdolona jaskinia, szczerze. Ej, popierdolony jest ten cave. Wyskoczy coś tu zaraz.
Dzidziusie.
Tam się coś rusza. Cidziuś!
<laughs> O nie.
O Jezus, przepraszam. Cidziusie są.
Włócznią raczej bić lepiej. Nie przypierdolisz mi. Zostaw już, dzidziusie, zostaw. Czy on po suficie biega? Pojebało was z tymi dziećmi, kur... A mam patyki? No, to...
Właśnie nie ma patyków, kurwa. <laughs> A tu jak coś wyskoczy, to takie Alt F4 robię.
Ta. Jeszcze ja mam zapalniczkę, to ja widzę tylko na bardzo bliską odległość.
Ja też. O kur... coś widziałem. Przysięgam, po prawej coś widziałem.
Jak po prawej. Cień.
No, dobra. Nie, i co, nie ma przejścia?
Tu jest.
Ja pierwszy idę.
No, teraz już tak, bo mnie ominąłeś. <laughs> Ty patrz, przed siebie, nie za siebie, proszę cię. Ja za siebie nie patrzę nawet.
Nie.
To wolę, że mnie uderzyło.
Wyskoczy mi.
Poczekaj.
Krzyknę. Wydrę mordę.
Nie, nie przejmuj się. Bo ja go podpalę, no. O, flarą go podpal. Podpaliłeś?
Poszedł stąd. Ja nie mogę się ruszyć.
Posuń się.
Nie mogę się ruszyć!
Kucnąć musisz. Kucnij, kuc. Jak stąd po oku wrócił?
Gdzie?
Czekaj, ja podpalam. Weź nie hałasuj, stój grzecznie. A tu dziecko zapierdala.
Ue!
<laughs>
On się pali, on chuja se robi z tego.
Nie no, myślę, że mogę sobie dzidziusia na spokojnie ubić?
Świeć mi.
No, zgasło mi.
Ja pierdolę.
No spierdalaj, co ty zrobisz? Stoisz w miejscu.
W ekwipunku byłem.
No to po co tak?
Ej, tak się przestraszyłem, że aż nie wydałem dźwięku z siebie, nie? Ej, masz picie?
Kur... Bo ekran mam ciemny, czekaj, bo biję się z nim. Nie na blisko, teraz mu przyjeb.
Puszka na podłogę.
A! Kurwa! <laughs>
Co ty robisz?
Ja to było głupie.
Debilu. O, teraz dużo widzę. Jaśniej nagle. Ej, co to jest za pierdolony cave?
Co to jest? To jesteś ty? To oj, to nie jesteś ty.
To nie jestem ja.
Nie, nie tracę włóczni.
Czekaj, Mołotow.
Kurwa. A nie, możesz nie świecić, bo ja mam łuk.
O kurwa, nic nie widzę. Kurwa.
Trafiłeś to?
Mhm. Padł. Dzidziuś.
Ja bo włócznię straciłem.
<laughs> Ej, dzidziuś tu jest.
<laughs> Dobra, chodź.
<laughs>
3, 4. Ty coś widziałem na suficie.
Nie mów tak.
Oby to był cień,
Ej, a co mnie tu jakaś tarcza przeleciała?
To widziałem.
Kurwa.
Zu. Straszysz. Przed buzią mi stajesz.
Strzała z włókna węglowego. Dużo kości.
No pojebało ich z tym cave'em, kurwa.
Akurat popierdoliło, a wiesz, że trzeba jeszcze wyjść?
Nie. O
Co? O kurwa.
Teraz możemy zjechać.
Ale co, to ja mogę gdzie to... Czy ja mogę sobie tyrolki tworzyć? Czy jak to działa? Ty, bo mi już nie działa.
Jedź ze mną, jedź za mną, proszę cię.
Jadę.
Bo jak tu będzie coś do bicia, to nie chcę iść sam. Śmieję się. O nie!
Co? Co to jest? O Boże, to ten.
Pomóż.
Jeszcze kurwa żyjesz?
Kroimy. 3, 4.
Dawaj, kroimy.
Czekaj.
Ej, jesteśmy kurwa koło domu. A tam, a, no to my tam weszliśmy. Tu kurwa, takiego cave'ora przeszliśmy, żeby ten tylko?
Po tyrolkę, czy ta tyrolka musi być w ważna? Co my 3 dni w jaskini byliśmy?
<laughs> No kurwa, że my godzinę tam siedzieliśmy. Dobra, wyłażę.